Cześć, z tej strony Emini Trader i zapraszam standardowo na e, dzisiejsze przygotowanie do sesji. Mm, jak co dzień zaczniemy od analizy sytuacji na kontraktach na S and P pięćset. Wczorajsza sesja, zgodnie z tym najbardziej prawdopodobnym scenariuszem, o którym, o którym mówiłem wczorajszym, we wczorajszym przygotowaniu, em, mieściła się praktycznie w zakresie pomiędzy dwadzieścia osiem zero jeden oraz, y, m-, mówiłem w-, wówczas o poziomie dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, czyli widzimy, że jak najbardziej udało nam się zamknąć w tym, em, w tym, em, w tym zakresie, czyli tak naprawdę mm, była, był to scenariusz zak-, zakładający uspokojenie po tym dynamicznym impulsie, z którym mieliśmy do czynienia w środę. E, po dniu przerwy, e, w, we wzrostach, powiedzmy przerwy, bowiem, em, biorąc pod uwagę zamknięcie, e, sesji środowej oraz wczorajsze zamknięcie, to mimo wszystko tutaj wzrosty były jak najbardziej kontynuowane, ale rozwa-, rozważając sobie ten scenariusz, em, konsolidacyjny w zasięgu pomiędzy zero jeden a dwadzieścia pięć, możemy mówić o jakimś lekkim przestoju. E, kluczowym poziomem przed wczorajszą sesją było te, była ta strefa w okolicach dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem. Jak dobrze wiemy, e, sesja nocna przyniosła nam wybicie powyżej tego poziomu, dosyć dynamiczne wybicie i aktualnie znajdujemy się w okolicach, e, dwadzieścia osiem trzydzieści pięć, czyli już, e, w objęciach tego, e, obszaru dystrybucji sprzed dwóch, e, trzech tygodni na profilu tygodniowym. Przechodząc jednak do, em, na profile dzienne, to co przede wszystkim, to na co przede wszystkim powinniśmy zwrócić uwagę, to z całą pewnością, em, strefa zlokalizowana w okolicach dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery, czyli tak naprawdę, em, pierwszą ze stref popytowych przed dzisiejszą sesją będzie ta strefa, o której mówiłem w trakcie wczorajszego przygotowania, czyli strefa wyznaczona w oparciu o dwadzieścia osiem dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem dwadzieścia pięć pięćdziesiąt. Widzimy, że tutaj ładnie nam się to, em, to pokrywa, e, z tym, co widzimy na wczorajszym profilu, czyli to jak najbardziej ta strefa, o której mówiłem we wczorajszym przygotowaniu, z roli podażowej przejdzie nam tutaj na pełnienie funkcji strefy popytowej, e, na którą warto będzie zwrócić dzisiaj uwagę. E, kolejną strefą, na którą, e, wydaje mi się, którą powinniśmy dzisiaj obserwować, jest ta strefa w okolicach dwadzieścia osiem dwanaście, czyli wczorajszego, wczorajszego poziomu, e, value at low w połączeniu z mm, V P O C dla całej wczorajszej sesji, czyli tak naprawdę e, kasowy plus sesja nocna zlokalizowanym na dwadzieścia osiem czternaście tworzy nam to taką, e, dwupunktową, e, strefę popytową. Jednak mimo wszystko ja zdecydowanie większą wagę, gdyby tutaj miało dojść do jakiejś przeceny z, z, z aktualnych poziomów, przykładałbym do tej strefy zlokalizowanej poniżej dwadzieścia osiem zero osiem pięćdziesiąt, Jak dobrze wiemy, w trakcie wczorajszej sesji widać było po tym zejściu poniżej dwadzieścia osiem zero osiem pięćdziesiąt widać było problemy z powrotem powyżej tej ceny. Tutaj dopiero tak naprawdę akumulacja w okolicach dwadzieścia osiem zero trzy, dwadzieścia osiem zero pięć przyniosła nam kontynuację, czy też powrót w objęcia wczorajszego obszaru dystrybucji oraz kontynuację w kierunku aktualnych poziomów, dlatego też zdecydowanie więcej uwagi należałoby przyłożyć do tych poziomów znajdujących się powyżej, poniżej, przepraszam, dwadzieścia osiem zero osiem pięćdziesiąt, jednakże już tutaj możemy spodziewać się jakiejś reakcji, co niejako zostało potwierdzone w trakcie sesji nocnej. Widzimy, że po tym dynamicznym impulsie spadkowym tutaj tak naprawdę spadki te wyhamowały w okolicach właśnie dwadzieścia osiem dwanaście siedemdziesiąt pięć, dwadzieścia osiem czternaście pięćdziesiąt, czyli ta strefa, o której mówiłem przed chwilą, jak najbardziej będzie mogła być dzisiaj rozgrywana. Jeżeli chodzi o, o strefy podażowe, to tutaj przede wszystkim zwróciłbym uwagę na to, w jaki sposób rozegrane było w trakcie sesji nocnej to wybicie powyżej dwadzieścia osiem dwadzieścia osiem. Tak naprawdę do stabilizacji jakiejś ceny doszło w okolicach poziomu dwadzieścia osiem trzydzieści cztery pięćdziesiąt, co widzimy na profilu wolumenowym aktualnej dla sesji nocnej, czyli tak naprawdę znajduje to potwierdzenie w tej strefie, o której mówiłem wczoraj, czyli strefie zlokalizowanej pomiędzy dwadzieścia osiem trzydzieści dwa pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem trzydzieści cztery zero zero. Jak najbardziej jest to strefa, którą będziemy mogli dzisiaj również rozgrywać w kwestii tutaj. Co prawda aktualnie znajdujemy się powyżej tej strefy, jednak z całą pewnością warto będzie obserwować reakcję ceny w przypadku jakiegoś zejścia w okolice wczorajszego zamknięcia i próby kontynuacji po przetestowaniu, dajmy na to, wczorajszego poziomu value at high na poziomie dwadzieścia osiem dwadzieścia cztery. Tutaj możemy spotkać się, tak jak ma to miejsce aktualnie, z jakąś reakcją ze strony rynkowych niedźwiedzi. Powyżej tego obszaru mamy strefę zbudowaną w oparciu standardowo już o poziomy value at low oraz value at high na profilu, profilach dziennych, czyli ta strefa pomiędzy dwadzieścia osiem czterdzieści pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem czterdzieści dwa zero zero. Dodatkowo widzimy, że ten poziom dwadzieścia osiem czterdzieści dwa zero zero pokrywa się z tym, czy też ta strefa pokrywa się z nietestowanym do tej pory poziomem value at high z sesji dwudziestego ósmego maja, który tu widzimy, został wyznaczony co do tika na maksimach tamtego dnia, czyli jak wiemy, sugeruje nam to, że ten proces aukcyjny nie został tutaj w pełni zakończony i możemy się spodziewać tutaj reakcji. Jedną z możliwych reakcji może być tutaj jakiś pewne, pewnego rodzaju stop run, który dosyć szybko może zaprowadzić nam cenę w okolice tego poziomu P O C, też nietestowanego dwadzieścia osiem, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, zanim tutaj dojdzie do mm, jakiegoś uspokojenia ceny w tej strefie, o której mówiłem przed chwilą, czyli okolice dwadzieścia osiem, czterdzieści, pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa. Mm, jak najbardziej będzie można rozgrywać taki scenariusz w przypadku podejścia ceny w te rejony. Linia na piasku przed dzisiejszą sesją będzie taka sama, jak miało to miejsce wczoraj, czyli, czyli dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem zero zero. Jest to oczywiście dobrze widoczne na profilach tygodniowych. Jest to ta strefa value at low pomiędzy dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, pięćdziesiąt, dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt. Jak dobrze wiemy, utrzymanie się ceny w tym, w objęciach tego obszaru dystrybucji sprzed dwóch, ty-, trzech tygodni może bardzo szybko przełożyć się w jakieś próby dotarcia w pierwszej kolejności w okolicy dwadzieścia osiem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt, czyli powrotu w ten um, obszar dystrybucji sprzed czterech tygodni oraz próby jakieś przetestowania okolic dwadzieścia osiem, siedemdziesiąt, zero zero, czyli jak widzimy, potencjał do wzrostów jest. Teraz kwestia mm, otwartą pozostaje to, czy uda nam się utrzymać powyżej tego poziomu dwadzieścia osiem, dwadzieścia osiem, zero zero. To tyle, jeżeli chodzi o, o sytuację na, na kontraktach na Emini S and P. Przejdźmy zatem do tego, co wydarzyło się wczoraj na ropie. Ciekawa sesja głównie ze względu na, na dane o zapasach, które pojawiły się o godzinie szesnastej trzydzieści. Były one dużo gorsze od tego, co było prognozowane, dlatego też mieliśmy do czynienia z bardzo dynamicznym impulsem właśnie w okolicach godziny szesnastej trzydzieści, impulsem, który zaprowadził cenę w okolice, czy też poniżej poziomu pięćdziesiąt jeden zero zero, domykając tym samym tą lukę, o której mówiłem na, w trakcie wczorajszego przygotowania. Lukę na profilach dziennych zlokalizowaną pomiędzy pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt osiem oraz pięćdziesiąt jeden dwadzieścia cztery. Także w tym momencie luka została, powiedzmy, domknięta i Kwestią otwartą pozostaje to, czy tutaj będziemy mieli do czynienia z kontynuacją tych spadków z, z celem w okolicach tutaj poziomu pięćdziesiąt zero siedem, czy też przetestowanie tego, tej strefy zlokalizowanej poniżej tego poziomu value at low z sesji z siódmego stycznia, czyli miało to miejsce już dosyć dawno temu. Dlatego też ja staram się nie przykładać aż tak dużej wagi do poziomów, które były kluczowe w ostatnich kilku, na przestrzeni kilku miesięcy. Jednakże fakt, że aktualnie znajdujemy się na dosyć niskich poziomach i ciężko nam jest tutaj o jakiekolwiek um, wsparcie ze strony market profile, właśnie tutaj jednym z takich poziomów, na który warto będzie zwrócić uwagę w trakcie dzisiejszej sesji, byłby pięćdziesiąt zero siedem, gdyby miało tutaj dojść do jakiegoś dynamicznego pogłębienia wczorajszych spadków. Jednak zanim do tego dojdzie, warto by było skupić się na poziomach zlokalizowanych znacznie bliżej aktualnej ceny i tak biorąc pod uwagę fakt, że znajdujemy się aktualnie w okolicach pięćdziesiąt jeden zero osiem, czyli tak naprawdę kilkanaście centów powyżej wczorajszego zamknięcia, kluczowym obszarem popytowym przed dzisiejszą sesją może być ten zlokalizowany w okolicach pięćdziesiąt jeden zero trzy, pięćdziesiąt jeden czterdzieści pięć. Wprawdzie strefa ta może nie jest aż tak widoczna tutaj z perspektywy market profile, ale analizując przebieg wczorajszej sesji, patrząc tutaj na, na wolumen, widzimy, że właśnie w tych rejonach um, utworzył się dosyć pokaźnych rozmiarów H V N, czyli High Volume Node, gdzie minima możemy wyznaczyć właśnie w okolicach, znaczy dolne ograniczenie może, nie minima, w okolicach pięćdziesiąt jeden trzydzieści oraz właśnie górne ograniczenie na pięćdziesiąt jeden czterdzieści cztery. Strefa ta, jak widzimy, była respektowana w trakcie sesji nocnej. Mieliśmy do czynienia z zejściem w te rejony, zejście, które zostało bardzo szybko zanegowane, dlatego też zakładam, że jakieś kolejne próby zejścia w te rejony w trakcie dzisiejszej sesji mogą również spotkać się z reakcją uczestników rynku. Poniżej tej strefy mamy oczywiście do czynienia z poziomem value at low na wczorajszym profilu, czyli okolice pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery w połączeniu z tym poziomem P O C, który został przetestowany wczoraj na pięćdziesiąt siedemdziesiąt dziewięć. Możemy otrzymać taką ciekawą strefę popytową do rozgrywania w trakcie dzisiejszej sesji. Jeżeli chodzi o strefy podażowe, to oczywiście tutaj raczej nie zdziwi nikogo fakt, że warto będzie zwrócić uwagę na to, co wydarzy się w okolicach pięćdziesiąt dwa trzydzieści jeden, pięćdziesiąt dwa czterdzieści cztery, czyli tak naprawdę w dużej mierze Ta strefa zlokalizowana w okolicach wczorajszego poziomu value area high, którego wyznaczyć możemy na pięćdziesiąt dwa trzydzieści pięć. Dodatkowo jest to strefa low volume node, czyli L V N. Patrząc na przebieg wczorajszej sesji, czy też może nawet na przebieg dzisiejszej sesji nocnej, widzimy, że tutaj z całą pewnością mamy do czynienia z, z silną strefą oporową, na którą warto będzie e, zwrócić uwagę. Tutaj mieliśmy do czynienia problem, do czynienia z problemami z wybiciem powyżej tego poziomu już w trakcie mm, korekty tej, tego impulsu po, po zapasach, jak również pod koniec e, wczorajszej sesji, czyli jak najbardziej ta strefa w okolicach pięćdziesiąt dwa trzydzieści jeden powinna przyciągać naszą, przyciągnąć naszą uwagę w trakcie trwania dzisiejszej sesji. Dodatkowo strefa w okolicach pięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy zero dwa, czyli ten H V N z, z wczorajszej sesji jak najbardziej również może być dzisiaj rozgrywany jako kluczowa strefa podażowa. Jeżeli chodzi o, o linię na piasku, to oczywiście będzie to poziom value area high na wczorajszym profilu, czyli pięćdziesiąt dwa trzydzieści pięć. Znajduje to oczywiście potwierdzenie w tej strefie podażowej, o której mówiłem przed chwilą. Warto będzie jak najbardziej obserwować ten poziom i podejmować decyzje w oparciu o to, co wydarzy się właśnie w tych rejonach. Tak naprawdę dopiero wybicie powyżej tego poziomu mogłoby nam przynieść jakąś e, większe zaangażowanie ze strony rynkowych byków, które mogłoby skutkować tutaj z próbami powrotu w okolice pięćdziesiąt trzy szesnaście, czy, tej, czy też może tej strefy pięćdziesiąt trzy szesnaście, pięćdziesiąt trzy trzydzieści cztery. Jeżeli w dalszym ciągu będziemy obserwowali mm, problemy z wybiciem powyżej tego poziomu, wówczas zasadnym będzie tutaj zakładanie testów dolnego ograniczenia, czyli pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt cztery z możliwością pogłębienia w kierunku pięćdziesiąt zero siedem, czyli tym poziom, w kierunku tego poziomu, o którym mówiłem na początku dzisiejszego przygotowania. To tyle, jeżeli chodzi o, o, o dzisiejsze nagranie. Mam nadzieję, że okazało się ono być przydatne i do usłyszenia w poniedziałek, bowiem jutro niestety przebywał będę poza rynkiem i z tego też powodu nie pojawi się przygotowanie do sesji. Zatem udanej sesji, udanego weekendu i do usłyszenia w poniedziałek.